Dzień dobry, Park Stabłowicki, Wrocław. Niby tu mieli ludzie dawać worki z piaskiem, ale ja tu nikogo nie widzę, szczerze mówiąc. Może na razie gdzieś tam widziałem w domkach jednorodzinnych, że ktoś pakował piach do worków. Ale tutaj już woda nie wygląda ciekawie. Bystrzyca rzeka, Wrocław, Park Stabłowicki. Mamy trzynastą jedenaście i jest wtorek. Ale tam, gdzie jest most Brodzki, nie wygląda to za ciekawie. Tu też jest woda. Pytałem tam w domkach jednorodzinnych, czy pomóc pakować, lepiej, że sobie dadzą radę. No to idziemy dalej zobaczyć. Tutaj też już jest park zabaw. Mamy się bawią z dziećmi. A tu już jest tyle wody. Dzisiaj byłem z samego rania, raniutka, to było troszeczkę mniej. No zobaczymy, niby Mietków już w takim natężeniu nie puszcza tej wody. Ale poruszenie ewidentnie jest, bo już widziałem kilka osób z taczkami, z piachem. Boją się też, że studzienki powywalają. Więc śmigamy dalej na most Brodzki. Dużo gapiów, dużo policji, dużo straży. Nie wiem, trzeba się iść spytać, czy można pomóc i może cię wtedy przepuszczą. A tam jest most Brodzki. Dobra, tu jest inicjatywa osiedla. Ja idę tam. Tam niby na wałach można pomóc. Ktoś to koordynuje, zaraz zobaczymy. Niby można wojsku pomóc. Idziemy. Właśnie tutaj pan mówił też, który głównie koordynuje tym całym, można powiedzieć, Majdanem, że jest dużo samozachowańczych, jakby to nazwać, inicjatyw osiedlowych i nie wszystkie są do końca dobre, bo mogą źle wodę przekierować, tak? Od tego są służby, więc na to też warto, wiadomo, że warto pomagać, ale trzeba by to zrobić wszystko z głową, nie? Dobra, zobaczymy co dalej.
Idzie relacja.
To jest...
Nie.
Samo się nie zrobi. Mówię, zajęcia personalne to będzie tam. No, mogę mówić. A w sumie trochę.
Za pięćdziesiąt kilometrów za Wrocław.
Albo też możliwe, że potem. Albo i potem.
Dobra, A to od spodu?
Dobra, ja się do niego zadzwonię, to od razu dam znać.
Nie powinno tak? Tego od spodu nie naciągać?
Yy, tak, chyba.
Co? Tego od spodu nie naciągać?
Tak, tak.
No, no to to jest.
Przyszedł i prezydent. Zobaczcie, tutaj jest Bystrzyca. A tutaj co? Ścieżka. I tak naprawdę od razu jest nowe osiedle, nie? No tak to jest trochę, jak się buduje jedno na drugim, nie?
Mhm.
Godzina czternasta. Dobra, pakujemy. Też macham łopatą i zabieram się dalej do roboty. Słuchajcie, pięć minut przerwy. Bo prawie godzinę machałem łopatą. Zobaczcie, tutaj budynki mieszkalne. To już Bystrzyca, nie? No trzeba pomóc. Lepsze to niż siedzenie przed komputerem. Wszyscy noszą, kobiety, nie kobiety. Słuchajcie, aż mi ręka drży od łopaty. Wrocławskie Stabłowice. Trzeba pomóc, bo tu płynie rzeka Bystrzyca. Tu akurat jest nisko jeszcze, ale będzie o wiele wyżej. W niektórych miejscach już jest bardzo wysoko. Kto ma ochotę pomóc, to na wrocławskie Stabłowice, niedaleko mostu Marszowickiego. Niech wpada i pomaga. Jest wojsko na moście Marszowickim, jest po prostu pełno typa. I wszyscy pomagają, pełno wojska. No i z osiedla ludzie. No zobaczcie, tutaj to jest między innymi ulica Jodłowicka w Stabłowicach. Tu mamy Bystrzycę. No, mieszkańcy są mega wydygani, nie dziwię się. No, dochodzą głosy, nie chcę siać plotek, ale od takiego policjanta, że nie ma opcji wrocławskie Stabłowice zaleje. Mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Trzymajcie kciuki. Jest czternasta czterdzieści siedem. Mamy wtorek.
Tam Bystrzyca zaraz za krzakiem. Wow, powiem wam, że tutaj pracuje normalnie całe osiedle. Trochę się namachałem, ale idę się przejść kawałek dalej, zobaczyć co i jak, jak to będzie wyglądać. No jednak jak przychodzi co do takiej sytuacji, to potrafimy się zjednoczyć. Jesteśmy strasznie skłóconym też narodem, często nie mającym szacunku do siebie, ale w takich momentach dużo kolegów spotkałem, bo to wiecie, tam też niektórzy kanał oglądają, niektórzy tutaj z osiedla. Ja kawałek dalej akurat mieszkam, ale z pracy nawet znajomych. No dobra, idę dalej zobaczyć, jak to wygląda sytuacja, a potem wracam i pomagam, bo muszę chwilę odsapnąć. Tu jest końcówka ulicy Jodłowickiej. Jeszcze cisza przed burzą. Ale zobaczcie tu. Tak mi się zdaje, że tu będzie już woda. Nawet na milion procent. Tak. A tu są mieszkania. Dobra, idę do siebie, można powiedzieć, w okolice, no też Stabłowic, w okolice ulicy Wełnianej. Tam też podobno działają, zobaczymy. Ja cały czas mówiłem most Brodzki, a to jest most Marszowicki. Brodzki jest przy Praczach Odrzańskich. A tu bistro, Syta Micha, bardzo dobre jedzenie. No niestety trzeba było się zamknąć. Zobaczcie, ja tu jestem, nie, że nie ma ludzi, nikt nie pracuje, bo przeszedłem wcześniej, bo można było przejść z ekipą, która będzie pomagać. Ale mówię, idę do parku Stabłowickiego, zobaczyć, czy tam też trzeba będzie pomóc. To osiedle, skrzyżowanie z główną, Stabłowicka. Tam jest szkoła, dalej, dalej, przedszkola. No a tam most Marszowicki. Ludzie powyciągali samochody z garaży, parkują wszędzie, gdzie się da. No nie dziwię się, bo jednak pod ziemią niebezpiecznie.
No widzicie, jedni plaża, jedni robią relacje, ale chociaż pomachałem łopatą dwie godziny. Inni spacerki, a nie zapierdzielają z workami. Tutaj jest ten sklep spożywczy Hermes, chyba tak, na Stabłowicach. No i działają, działają. Ale układają wzdłuż ulicy, nie? No i dobrze, bo kto by to niósł przez ten park cały. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. No na razie jest układanie, tak? Układanie worków, układanie piasku, wkładanie piasku, praca i czekanie na to najgorsze, więc trzymajcie kciuki za Wrocław, nie tylko za Stabłowice i trzymajcie kciuki za miasta inne, poboczne, tak? No, ja się przebiorę yy, i tak dalej, ściągnę ten plecak, bo nie wiem, po co go w sumie wziąłem i idę dalej działać. Pozdro.